Cześć, siemanko, witajcie, z tej strony Farmer z Wielkopolski. Mamy dzisiaj Sylwester, ostatni dzień starego roku dwa tysiące dwudziestego piątego. No niestety pracowity ostatni dzień roku, ponieważ zabierałem się za wyrzucanie obornika od wszystkich prawie że królików. Z klatki już mam wyrzucone. Obornik zostało mi tylko już u tego samca, bo już przed chwilą wywaliłem od tych samicy, to są z, z matką. I została mi ostatni właśnie, e, właśnie ta budka do królików, no nie, nie budka, tylko właśnie te boksy ostatni. No i na tym będzie akcja wyrzucania obornika w tym roku e, zakończona. Niestety tego filmu następnie nie nagrałem z tejże akcji, ponieważ, ponieważ już miałem dużo innych prac na głowie e, dzisiaj do wykonania, ale po nowym roku już do Was wracam e, z pełną parą. No i co, serdecznie zapraszam dzisiaj na godzinę dwudziestą pierwszą znowu na nowy film z podsumowania sezonu dwa tysiące dwudziestego piątego oraz podsumowania sezonu oraz podsumowanie znaczy się całego roku w hodowli królików. Także wszystkiego dobrego na nowy rok Wam życzę. Oczywiście jutro na kanale zapowiedź, co takiego na kanale będzie, więc pełnoprawny film zapraszam już po nowym roku, więc wszystkiego dobrego na nowy rok jeszcze raz i do zobaczenia już po nowym roku.